Activated.
Już jestem, czekam.
Achtung, Achtung.
Achtung, Achtung, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, bierzemy misję.
Achtung, Achtung. Okej, zdolności postaci sześć mam. To jeszcze mam... A nie, jakie?
jedenaście mam.
Co znaczy zdolności postaci sześć?
No, że nie wiem, popraw sobie tam pancerz czy coś.
Ale nie rozumiem, o co chodzi. Że ja mam sześć kupionych, czy że mogę jeszcze kupić, czy o co chodzi?
Jakieś ciche egzekucje.
Dobra. Idziemy do siedziby.
Dobra, wydałam wszystko. Powiem ci tyle, Jasiu. Wydałam wszystko.
You're doing great, Soph. You got it.
Idziesz?
Akceptuję, tak. Wszystko akceptuję, Jasiu.
O, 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 o. Katakumby. Czyli co, pokonaliśmy jedną z wież. To już wiem, o co w tej grze chodzi. Musimy Niemców pokonać, ale tak na całkiem. Myślałem, że się biega w kółko, oni się w kółko odradzają. A jednak rozwaliliśmy jedną z wież. I tu jest jakaś fabuła skąd tu w ogóle coś jest u góry. Mam dziwny znaczek u tej babki.
Ça va bien?
O Jezu, jak się straszyłam! <laughs> Po co do bazy wróciliśmy, Jasiu?
Nie wiem, włączyłem jakieś, yy, jakieś perki, znaczy wyzwania. No nie wiem, czemu wróciliśmy do bazy. Dobra, ja wybieram kolejną misję.
To dawaj.
Kolejna misja to będzie misja typu
Nie da się wejść do wanny?
areszt polityczny, numer areszt polityczny.
Mak.
Dzielnicę brata dwa róbmy.
Zróbmy.
Bo wydaje mi się, że dzielnica brata i nazwiemy to dobra, i areszt polityczny i zróbmy misję, która się nazywa Nalot Brat dwa.
Hello.
Wybrałem.
No to lecimy. O ja, rany Chrisie, dziękuję bardzo za hościka.
Microphone muted.
O Jezu, gdyby tak... W ogóle jak ja mam cudownych widzów, którzy zostawiają hościki.
Hmm.
To jest taki milusie. Czy będzie jeszcze stream o dwudziestej, bo mam zajęcia o dzień?
Daj za, za te pachołki jakieś nagrody. Na dziesięć ka, że koszulkę ściągasz czy coś.
Nie wiem, no zobaczymy, raczej chyba tak.
<laughs> Kasia, masz na dziesięć ka, że
Sekirko.
Microphone activated.
koszulkę ściągasz za, za te nagrody kanałowe?
Co? A, a w tym śnie był, były smoki, czy nie?
Kurde, no widzisz. No oni chcą, żebym ja ściągał koszulkę. Takie sobie wymyślają różne. A co masz?
No nie zdejmowania koszulki.
No to by chcieli. Nie ma tak dobrze, moi drodzy. Widzicie, nikt wam nie będzie ściągał koszulki, kurde. Ani nic. Może być na przykład ze sweter zakładam na dziesięć ka. Nie, no nie wiem, no bo, bo rzeczywiście ludzie mają dużo tych punktów, a ja nie wiem na co.
Keep it up, sis. You're a goddamn champ.
Ja, ja mogę tylko, nie wiem, że ban kolec albo odblokowanie kolca na przykład.
Ja zwiększyłam ilość punktów i tyle. Biedny ten kolec.
Tylko mi się nie będzie chciało, to co ja mam siedzieć tylko i ban, unban. No nie chciałoby mi się.
No, no, mi się właśnie nie chce, bo z tego, wiesz, no właśnie.
Chyba że sobie na Stream Decku ustawię taką zakładkę jak wiesz, jak punkty i tam na tym Stream Decku będę miał już, wiesz, je powpisane. To jest w sumie nie głupi pomysł i będę miał na przykład Timeout, kolec tam, wiesz, dziesięć minut. I jak ktoś da, to ja sobie wtedy wybieram, tylko raz, dwa kliknięcia już mi daje mu timeouta, nie?
Jezus Maria. Banować tak kolca to taki dobry widz.
No właśnie, dla niech się nie skupi na oglądaniu, a nie pisaniu na czacie. Dobra, gdzie my idziemy w ogóle, bo ja... O.
Słyszysz, kolec, ja cię tu bronię, a cię tu nie ma.
Wiesz co, ja tu ostatnio z setem grałem, wiesz?
Ojej, tu się... I co, nie był dobrym widzem?
O, patrz na to.
To tu coś trzeba tu w środku.
Ty! Ale zajebiste, nie wiedziałem, że to się tak niszczy fajnie te, te, te murki.
Tak, ja. No to ja już się tym biłam.
O Jezu, coś mi bije. Dobra, chodź, bo mi tu Seto pokazał, jak tu się idzie. Patrz, tędy, tu górą. Tu. Jesteś? I tu, i tu do góry.
Jestem.
I zaraz będziemy tam w te, jakby w tej dzielnicy biednej, czy nie wiem, co to tam.
Cześć, Nexus.
Nexus jest? Siema Nexus.
Mhm.
Dobra, wszystko mamy pozbierane elegancko.
Uuu, pancerze tu są, o, to dla nas. I pieniądzory tutaj.
Tu się gdzieś wychodzi. Kurde, nie no, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy. W złą stronę poszliśmy, przepraszam. To na odwrót.
Ale nas poprowadziłeś, Jasiu.
Na odwrót. To się gdzieś tu idzie. I nie do góry. To gdzieś tu jeszcze. O, tu.
Jasiek, poczekaj tutaj, dobra.
O.
Jasiek poprowadzi, to żaden tak nie poprowadzi.
O, popa, popa, strzelę Sturmruger. A nie, to jakaś inna broń tu jest potrzebna. Sad.
No gdzieś jesteśmy, areszt polityczny numer cztery. No, jesteśmy tu, gdzie dobiło.
Okej, teraz ja ci, Kasia, powiem, jak się tam idzie, wiesz? Chodź za mną. Tędy. Tu.
Nie możemy tym dachem, Jasiu?
Nie. To jest zakaz. Teraz tu. Teraz tu. Omijasz ich, nie strzelasz się z nimi. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tu w lewo. Tu, tu. Ja już jestem prawie. Dobra, ja już jestem. Jesteś?
Wiesz co, y, jakby to ująć, um, inną ścieżkę życiową jakoś wybrałam. Ale już do ciebie idę, Jasiu, jakoś. Tu jest zamknięte. Shit! Którym tam poszedłeś?
No tak jak wcześniej żeśmy szli, zapomniałaś już. Widzisz mnie? Chodź tu do mnie.
Oh, fuck.
Chodź. O! Odblokowano osiągnięcie packa. Rzuciłem granatem w, tak do przodu i chyba coś im zrobiłem.
Show me what you got, sis! Thank you, Jess.
You got it.
Jest jakiś taki typowy mi atak typu uderzenie z pięści, bo mi brakuje strasznie.
Nie, było gdzieś. A.
Przeszukuję. O, jest pancerz jakiś. Dobra, no i wchodzimy tu, tak? Oni chcą, żebyśmy weszli.
Listen up, sisters. There's a high-value target using a car parked near your location.
Gdzie ten pancerz znalazłeś?
Yy, za rogiem tam na stercie gruzu, ale nie
Get there and plant a bomb on it.
No, widzę, widzę,
Good
wiem, czy jak ja go
widzę.
luck, sisters.
podniosę, to...
Tak, tak, to wtedy mamy tak samo ty i ja.
Podniosę? Dobra, chodź Kasia, bo się zgubisz.
Biegnę za tobą, Jasiu. I od razu widzę cię na mapce. Widzę, widzę, widzę. Jakiś tupać.
Dobra, yy, ja go od tyłu, ty go od przodu, trzeba mu ten, ten.
You're probably right.
Albo najpierw po kolei trzeba. Kasia, z dwóch stron, z dwóch stron, no.
No próbuję, ale skubaniec się kręci.
No to nie biegaj wokół niego, tylko stój z jednej strony, no, z przeciwnej, z przeciwnej. Wbiegłaś dokładnie tu, gdzie ja jestem. Chodź, chodź, chodź. No, wal mu w plecy. Uważaj w tą butlę, nie?
Aż się zaraz wykrwawię. O, tu jest armatka! Weź mi go pod armatkę! To.
I'm back in the fight.
O, ale skubaniec na mnie.
Let's show some Nazis.
Nie, trzeba go wziąć, zabrać stąd.
No to chodź tutaj do mnie gdzieś, to go zabierzesz. Jak będziesz skakać wokół niego metr, to on się nigdzie nie wybiera.
Kurde, nie da się na niego nakierować, tuba. Jeśli chciałam armatkę.
Badass and inspirational, Jess.
Kuźwa. Nie, nie podnoś się, nie podnoś się. Eee... Tu jest ciągle to działko działa. Myślałem, że ono już jest dawno rozwalone.
I'm up and ready to go.
One są najgorsze, te działka.
Co mu zrobiłeś, Jasiu? Brzuszka go pozbawiłeś.
E, dobra, tu jest chyba Struben Strumer, tu można przepalić. O, chodź zobaczyć, pa, co znalazłem. Kryjówka w kanałowej chatce. O, i dyskietka. Skrzynka Gestapo w areszcie. O, tu są jakieś kody. siedem jeden cztery cztery jeden dziewięć osiem trzy.
Jak siedem, jeden, cztery, cztery?
siedem jeden cztery cztery jeden dziewięć osiem trzy.
siedem, jeden, cztery, siedem, jeden, cztery, cztery. I to
I my gdzieś co, tu mamy przejść na drugą stronę, bo nie rozumiem, jak my się tam mamy dostać.
samochód, pod samochód? Może, czekaj, a co w kanałach jest? Tylko przejście takie. Mhm.
A tu jest jakieś podziemne kanały są. No tak.
No to tylko jest, żeby pomiędzy nami tymi.
Aha. No ale tu jest... Aha. O, kolekcjonerskie okulary trzy D. Nie wiem, co to znaczy.
Może górą?
Ja myślę, że trzeba podłożyć bombę pod samochód.
E, ale... Czekaj, bo tu w ogóle...
I just love these cute little mini computers.
Przykucnąć.
A tu gdzieś było życie wcześniej.
Should be something interesting to read on it, too.
Swoją drogą ominęliśmy je, bo ja o nim myślałem i już teraz nie pamiętam, gdzie to było nawet. Dobra, czekaj, zastanówmy się. Spójrzmy na tą bramę.
Ja bym poszła samochód zdetonowałabym. Jeszcze.
Jaki samochód?
No, podłóż bombę pod samochód.
Ale to jest misja poboczna. To nie ma nic wspólnego z misją, którą teraz robimy. Dobra, to idziemy tym drugim wejściem, które jest tu trzydzieści metrów stąd gdzieś. Kurde, ono jest w tym samym miejscu. Jak ja mam, jak my mamy tam wleźć? Nie rozumiem tego. Nie, no to musi się coś z tymi kanałami, wiesz? To jest ewidentnie coś pod ziemią albo u góry. Tu niestety tak jak masz rację, to jest tylko przejście pod tym.
No dzisiaj już lepiej. W ogóle takich zakwasów dostałam wczoraj. X D odpada.
Od czego?
Po Sekiro. Dostałam normalnie skurczu dłoni prawie całej. W sumie nie zdarzyło mi się tak jeszcze. Zrobiło mi się znamie gracza, ale żeby mi zblokowało całe. To są takie dźwignie, Jasiu. Trzeba dźwignię po prostu dotknąć.
Jakie dźwignie?
Przy bramie.
Aha. Nie, nie, nie wpadłem na to, ano tak.
Podwójna brama, taka śluza.
Brother two was a second tower built by General Lothar Brandt.
pięćset expa. Uuu.
Established in nineteen sixty-nine, it was to function as a transportation
No to.
nineteen sixty-one.
hub for the Nazi military in Paris. Large, heavy Nazi machines are stored here, so please be careful.
Please be careful. Słyszysz? Jasiu, musisz być be careful.
Mm.
We got in, Abby. Where do we find that main computer?
It's way up on the top of the tower. You gotta make your way through the garage to the main lobby first, then you keep heading up.
All right, Abster.
Okay, ladies. Make your way through Brother two's garage and head up towards the roof.
Alkoholu wierzy, Jasiu.
That's where the main computer is located.
Uuu, na dupie! Tu są wrogowie. I pieseły.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
W parkingu podziemnym. Chodź tak, Jasiu.
O, shit.
O Jezu, nie mam ammo. O, shit, leżę. Nie, jakieś beczki wybuchły na mnie, czy co? Fuck, co tu się dzieje w ogóle? Chowam się za ten, za przeszkodę. On jest jakiś mocniejszy. Ma jakieś słabe punkty czy coś? Nie wiem, w biurko mu trzeba strzelać.
Ja próbowałam po nogach strzelać.
Ja mu gdzieś tu po brzuchu strzelam, ale nie wiem, co to jest. Kurde, to jakiś wzmocniony był, wiesz?
Wysadziliśmy go, Jasiu. Co?
Ten był jakiś wzmocniony.
Może tak. Wzmocniony pieseł. Tu, tu oknem się wchodzi.
Sprawdzam jeszcze, czy coś tu nie ma jakiś.
Tu jest jakiś punkt informacji. Co to za informacja? A, dobra.
Tu się chyba wchodzi, tu gdzie polazłem, wiesz?
Dobra. Gdzieś polazłem dziurką, dziurką. Dobra, weszłam dziurką.
Nie, tam na końcu są po prostu drzwi.
A, ja dziurką wlazłam. Jakieś bronie. Idę, Jasiu. Jestem. Pobiegłam. O dziwo. Pozbieram fanty. Już mogę iść. Otwieranko. Lecimy.
Why, thank you.
Dobra, idziemy. Jezu, jak dziś ten, ta rakieta nie poleci i nie wybuchnie, to ja się obrażę. Ty, patrz. Zauważ. Ta skrzynia jest do otwarcia, ale tylko tym takim wirken kurken kurerem.
Proszę, Jasiu.
No
<laughs>
Yep.
jakiś taka dziwna tam, wiesz jak to jest.
Main lobby should be up ahead.
Trzeba znaleźć tą broń w ogóle. O kurde, tu będzie boss na pewno jakiś. Jest dużo miejsca na bossa, wiesz? Ja już biegnę na drugą stronę, ja już biegnę do tego punktu, wiesz?
Co to tak bije?
Olewam ich na razie, zobaczę co tam jest.
Jasiu idzie jak burza, patrzcie.
Nie, nie, no idę, bo, bo chcę zobaczyć co tu jest. No, może tu trzeba coś pociągnąć, jakąś wajchę i koniec.
Ja tam się będę bił z jakimś typem przez pół godziny.
No tak, Jasiu, nie ma co się bić z typem przez pół godziny.
A misja jest, żeby wykonać zadanie i pokonać. Patrz, oni tu wszyscy
Dotrzeć do holu.
Gotta find a way to lower that
O Jezu.
robią to i potrzebują do tego oleju.
drawbridge.
Look around and see if there's something
To to chyba nie będzie tak łatwo ominąć, co?
Fuck yeah, Jack, you're flying.
Coś tam trzeba na środku zrobić. Coś jest pod ziemią do zrobienia. A nie, tu jest jeszcze piętro niżej.
Ja mam się skończyło, Jasiu. Oj, bardzo źle.
Widzisz, bo tak, bo tak raszujesz, Kasia, i w ogóle nic nie zbierasz. O, mam kod, mam tego, mam komputer i miejsce, gdzie trzeba wpisać kod, ale skąd ten kod wziąć? O, jest, dobra, Kasia, chodź do mnie.
Zbieram amunicję, Jasiu, bo nie mam czym walczyć.
To nie walcz. Pod spodem jestem.
Eee... Pod spodem?
Szukać drogi w dół, no.
Jasiu, jak szczurek do kanału poszedłeś.
Nie w tą stronę, w którą idziesz, przeciwną. Przeciwną musisz iść. No, do przodu, do przodu, zeskoczyć tu gdzieś.
Gdzieś zeskoczyłam.
Chodź. Podejdź tam do klawiatury, ja ci podam kod. jeden, sześć, pięć, cztery. Co tu trzeba zrobić? O, i tu będziemy mieli nową broń. No i już mam.
Dude, Daddy said you could stick explosives to Nazis with
Patrz.
Hey, hey, didn't Dad...
this.
That sounds too cool.
Hell yeah.
Zajebiste.
O, do dupy ta broń.
Ta wybuchowa?
O.
Tego jeszcze nie używam. No to nie będzie trzeba jakieś drzwi gdzieś otworzyć w tym. Aha, tam u góry będzie trzeba i pewnie na raz wybuchnąć czy coś. O, shit.
On jest.
Nie wiem, ale coś mi tu stuknęło. Dobra, ja chcę się tam do góry dostać.
Tu są schody.
Ja już olałem schody, wiesz? Idę jakimiś tutaj słupkami takimi.
We should try attaching an explosive to that thing.
Nie umiem skoczyć. Kurde, biją mnie. I spadam. Spadłem. Ja pierdzielę na sam dół. Dobra, wchodzę tam z powrotem.
Ja też. Kurde.
Dobra, tu trzeba schodami jakimiś wejść. Gdzieś tu...
No tam na lewo były schody, ale...
Myśmy tam byli, nie?
Tu po drugiej stronie chyba są.
No, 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 ale one nie prowadzą tak wcale idealnie, wiesz.
Ale sam zebrałem. Wiesz co, prowadzą trochę, widzę, że prowadzą.
Tu w lewo może. Tam na lewo też są schody. A to nie schody, tu są dopiero schody.
Ja pierdzielę.
Czy trzeba tu by się jakoś władować?
Byłem i zleciałem.
Ja też spadłam. No żeż kurde.
Tu jest taki słupek. No. Czemu to nie działa? Nie mogę tu wskoczyć. O, ale tu mogę. O! Ja otworzyłem jakieś tajne pomieszczenie, Kasiu. Fajną amunicją i przybadami. O, okulary trzy D znów.
No żeż kurde.
No czekaj, no jak się tam wchodziło? Bo ja próbuję sobie tutaj, że tak powiem...
A tego nie trzeba rozwalić? Tego trzeba rozwalić tym.
A, to trzeba rozwalić i zrzucić tu taki most.
No, no, tylko która ta broń się nazywa to. Nie ta broń.
Drawbridge going down, so.
Tubular.
Jak to się aktywuje?
O Jezu, coś zlagowało strasznie. Trapem się rozwala.
O, dobra. Ogarnęłam.
Chodźmy.
Zrobiłam wejście.
The tower commanders of Brother two are in charge of the landing strips on the roof.
Chodź, tu mamy życie.
Hunt them down, kill them, and steal their keys so I can hack the main computer.
Lekutko. Musimy hunt them down and kill them. Pamiętaj.
Kill them all, Jasiu, kill them all. Ty,
This must be the main lobby.
ja myślałam, że tam się da wyparkurować, ale się nie dało.
Good work, girls. Now look for an elevator.
Ja też myślałem, ale to chyba specjalnie tak
It should take you higher up the tower.
No.
zrobili, że się nie da, bo wiesz.
Co to jest?
Czekaj, ulepszenia broni osiemdziesiąt osiem J. Poczekaj sekundę. Ulepszmy sobie broń może. Uzbrojenie. No bo ja mam teraz tego laser kwerka i disto. To ja może bym chciał laser kwerka zmienić, transformator mu. Pełny automat. Transformator automatyczny. Chcę takie coś. Celownik.
Kolimator i latarka. Akumulator, o.
Dobra, wydałam wszystkie pieniądze.
No ja zwiększyłem i cewkę mu jeszcze mogę zwiększyć.
Tam jakiś wykrzyknik na górze jest.
Po prostu go zrobiłem na jak największym tym. Aha, i jeszcze tysiąc można mu dać jakiś fajny skin. Ty, za stówkę jest taki, kurde. Ty, a ja mogę w ogóle jakaś... Dobra, zwiększyłem, zmodyfikowałem.
Nie wiem, co tu się stało.
Jakie laboratorium. Tak działa. Kasia... O, kuźwa! Ty, to w ogóle nic nie robi.
Keep it up, sis. You're a goddamn champ.
Powiem ci z tego laser to teraz tak walę, problem jest taki, że tu ammo mi całe zeszło w sekundę. Chodź. Kasia, nie słuchać cię jakby, co wiesz?
Tak, ja, bo ja milczałam.
Trzeba już skupienie było pełne.
Tak, z drugiej strony muszę chyba iść.
Nie z drugiej strony. <laughs> Chodź tu do mnie stój.
Czekaj, <laughs> no bo są dwie na raz. Jak myślałam, że na zmianę trzeba.
No tak, bo dwie windy zbudowali, bo tutaj pomyśleli więcej i pomyśleli, że jak więcej osób będzie chciało jechać, to muszą mieć dwie windy.
W sensie cztery? W cztery się nie da zagrać chyba.
Pa teraz, pa. Teraz jesteśmy siostrami. Siup, yeah, high five.
Teraz piąteczki.
Down low, too slow.
<laughs> Bez dwutaktu.
<laughs>
<laughs> No Jaś, musisz potrenować.
No muszę potrenować. Ja bym wiedział, ja bym się tak nie dał nabrać. To jest to stary trik.
Żółwik. No, robimy to. Ezy. Plecaczki.
O, shit! Dobra, ja się odrodzę, podniesiesz. Idę za słupek. Jestem za słupkiem. Kasia.
I próbuję, czekaj. Grosza daj Wiedźminowi.
No nie zdążysz zaraz. Co ty tak idziesz naokoło?
Jasiowi żyćka przywrócić.
Okej, dobra. Biorę prosto shotguna.
Keep slaughtering them Nazis like there's no goddamn tomorrow!
Dobra. To kod jakiś mi jest potrzebny.
Kod pożyczyć ci Lunę?
No musisz gdzieś... No nie taki.
<laughs> Kod dostępu do drzwi.
Czekaj, gdzieś tu jest komputer. O, to idź tam do komputera. Widzisz?
E, zero cztery pięćdziesiąt jeden.
Czekaj, czekaj, trzymaj go. Bo jak go wypuścisz, to on przestaje działać, nie?
A, to wyszłam już.
No ale zadziała.
Hey girls, the Nazis are doing maintenance work on the outside of the tower at the upper levels. Climb up the scaffolding to reach the floor with the rooftop access elevator.
Jest znów wojna. Rooftop Access Elevator musimy ogarnąć. Ale pajek tu jest wysoko.
No, nawet nie patrzę na dół, bo się boję.
Zawsze muszą alarm włączyć.
Jasiu?
To.
Gdzie, jak ty wlazłeś tam?
Normalnie, no tak jak po mapie. Dookoła się tam idzie i się wchodzi do góry. O, shit, wywaliło cię z gry?
Nie.
No to ja wiszę w powietrzu. Coś jest nie tak. Dobra. Ja wychodzę do menu głównego i zaraz do ciebie dojdę z powrotem, bo mnie zawiesiło.
No ja cię widzę, Jasiu, widzę cię, stoisz w miejscu.
E, e, teraz tak, kontynuuj grę.
No jakieś problemy się pojawiły.
Dołącz do gry.
O.
Weź mnie spróbuj zaprosić. Coś.
Mm. Wiesz co, chyba najpierw musiałabym cię wyrzucić, ale to może nie będę wyrzucała, wiesz?
O, chyba się łączę. Nie, chyba się łączę z tobą.
Może dać się da radę jakoś.
Łączenie.
Dobra.
Gospodarz nie odpowiedział na czas. Nie wiem, o co chodzi. Miałeś coś zaakceptować, czy co?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, no musisz mnie jakoś zaprosić.
Czy mogę? Muszę cię najpierw wyrzucić, wiesz?
To wyrzucił.
O Jezu, jesteś! A, to jakaś randomowa sof.
Tak.
Aha, zaproś, czekaj, soushibo. Zaproś do gry, poszło zaproś go.
A, łączenie.
Coveruję cię, bo pognałeś w przód.
Ile w tej grze jest leveli, bo my już chyba mamy wysokie.
dwudziesty pierwszy. Tak, czatek spokojny, czekuje się na Sekiro. <laughs>
Gospodarz nie odpowiedział na czas. Przerywanie prób łączenia.
Co? Przecież zaprosiłam cię, soushibo.
Coś jest nie tak w kasie.
Zaproś do gry, poszło za perko znowu. Są zaproszenie do soushibo.
Dobra, wchodzę.
Próbuję cię zastopować, ale ty się pchasz. Nie idź tu, siostro, tam nie. Czekamy na soushibo.
Ten komputer idzie tylko tak, jak ty idziesz. Bo...
Nie, on krąży tutaj w miejscu, ale masz pazurki? Kręci się.
Idzie sam przed siebie. Ale ładna ta zbroja. Dopracowali te, powiem ci, światła tutaj. Nice. Jasiu, ale ci się kostiumek błyszczy. To łączysz czy nie?